Jest to trzecia impreza rangi ważności po Mistrzostwach Świata i po Mistrzostwach Europy. No z tego, co mi wiadomo, startuje tu około 800 zawodników. Nasza reprezentacja <clears throat> składa się z 50 zawodników, kajakarzy, kanadyjkarzy, kajakarek i kanadyjkarek. No i myślę, że będziemy walczyć. Tak jak ostatnio w Bratysławie w zeszłym roku zdobyliśmy 13 medali, zdobędziemy tym razem więcej. Kajakarzy Aleks Borucki, mistrz świata, mistrz Europy w K1 500 metrów, również wicemistrz świata w K2 500 metrów i K4 500 metrów. No i on będzie walczył na jedynkach i popłynie dwójkę. W zeszłym roku Aleks K1 500 Turniej Nadziei Olimpijskiej w Bratysławie zwyciężył, ale jeszcze są Kanadyjkarze, Kanadyjkarki, że myślę, że tych medali będzie co najmniej tyle samo co w zeszłym roku, czyli 13, a liczymy i też na więcej. W Poznaniu jest jeden z najlepszych w świecie, w Europie i wszystko na nim jest. Tu prezes Pracharczyk dba o to, żeby tu wszystko było profesjonalnie. Na Malcie boimy się tylko o pogodę, bo wiadomo, że nieraz pogoda potrafi, a w kajakach to jest 90% sukcesu, to jest pogoda.